Czy dzieci nie są za małe na kryminały?
Ależ skąd? Dzieciaki uwielbiają kryminały. Jak tylko spotykam dzieciaki właśnie w wieku nawet 5 lat, to uwielbiają poszukiwać, rozwiązywać zagadki. Nasz kryminał, on się nazywa kryminał, ale tak naprawdę to jest dochodzenie do prawdy przez zbieranie faktów i to jest najciekawsze i każde dziecko ma takie poczucie, że jest takim detektywem, nawet jeśli sobie tego nie uświadamia, to uwielbia rozwiązywać zagadki i brać udział w jakiejś takiej akcji poszukiwawczej, stąd zabawy wchowanego czy podchody.
A jakby pan w kilku zdaniach streścił tą historię?
W kilku zdaniach, a w jednym? Nie, nie, oczywiście ta historia jest dosyć prosta. Mali bohaterowie uwielbiają rozwiązywać zagadki kryminalne i w swoim małym miasteczku nalepiają ogłoszenia, w których proponują swoje usługi. Tak się składa, że akurat w tym miasteczku jest osoba, która potrzebuje ich usług i przychodzi do ich biura. I od tego momentu zaczyna się cała akcja, wzgadywanie, kto ukradł diamenty. Więc można powiedzieć, jest to historia o dochodzeniu do prawdy, szukaniu prawdy.
Brzmi jak opowieść dla dorosłych, szukanie prawdy.
Tak, właściwie każda historia pozornie prosta, którą proponujemy w Teatrze Lalek, ma swoje źródła w życiu, w codzienności. Zazwyczaj budowane są to historie na kanwie baśni, w której bohater wychodzi z domu, bądź zostaje wygoniony, bądź zgubił coś i czegoś poszukuje. Więc ta historia nie odbiega od takich klasycznych opowieści o bohaterach, którzy poszukują nie dla siebie, tylko dla innych, ale poszukując dla innych, dla innego, dla Muhammeda Karata skradzionych diamentów, dowiadują się czegoś więcej, dowiadują się o sobie więcej i o życiu w ogóle. Że przestępcą niekoniecznie musi być osoba z tak zwanego światka przestępczego, patologicznego, ale również człowiek normalny może zabłądzić i pójść torami przestępstwa.
Czy spektakl zakłada interakcję z publicznością? W jaki sposób dzieci będą współtworzyły spektakl?
Początkowo myśleliśmy, żeby dzieci nam tutaj też pomagały w odszukaniu winnego, ale cały czas mamy tę świadomość, że dzieci są bardzo nadgorliwe i <laughs> mogłyby za wcześnie doprowadzić do odsłonięcia winnego. Dlatego też staramy się tego widza oczywiście poruszyć, pobudzić, troszeczkę wyedukować, a przynajmniej dowiedzieć się, czy świadomość młodego widza, świadomość o detektywach, o działaniu policji, czy oni, czy one, dzieci, mają tą wiedzę. Dlatego tutaj będziemy troszeczkę tego widza zaczepiać, pobierać odciski palców, czy też jakieś inne działania, aczkolwiek nie będziemy koniecznie oczekiwali, że nam pomogą rozwiązać tą zagadkę, bo byśmy musieli kurtynę zamknąć i skończyć połowę spektaklu.
Na makiecie widzimy Neptuna. Czy będą jeszcze jakieś nawiązania tutaj do Gdańska, jakieś lokalne? Czy w adaptacji tekstu?
Same są tutaj nawiązania. Właściwie większość budynków, a właściwie można powiedzieć wszystkie budynki, są taką luźną interpretacją scenografa, luźną interpretacją miasta Gdańsk. Stąd mamy właśnie Neptuna,
Dworzec.
dworzec, wieżowiec zielony, kościół, oczywiście w dużym skrócie. Także właściwie 19 budowli, Teatr Miniatura oczywiście, nawiązuje do Gdańska.
I czy możemy się spodziewamy się kolejnych części? Możemy się spodziewać kolejnych części tej serii.
Tak zakładamy. Mamy nadzieję, że ta pierwsza część rozbudzi ciekawość widzów i w następnej części, wykorzystując już tą samą makietę, ale prowadząc inną zagadkę, spróbujemy się z opowiedzeniem kolejnej przygody, którą prowadzą mali bohaterowie. Dla nas to jest o tyle też ważne, że nasi bohaterowie są w wieku naszych widzów i mamy taką nadzieję cichą, że ten spektakl, który nie jest spektaklem edukacyjnym, ale sprowokuje dzieci do bacznego obserwowania świata i rozwiązywania wszelkich zagadek, jakie tylko stawia nam życie.
Dziękuję bardzo.